Tegoroczny karnawał jest wyjątkowo długi, a większość z nas znajduje w tym czasie wiele okazji do tańca.
Przez ostatnie dwa lata, trzy lata rządziło tak zwane elektro, muzyka elektroniczna szeroko pojęta z cięższymi brzmieniami. W tej chwili od powiedzmy roku czasu czy od pół dostrzega się znowu powrót do elementów disco, elementów lat siedemdziesiątych, czyli jakby jednym łukiem zamykamy cięższe granie z lat osiemdziesiątych i przenosimy się z powrotem do lat siedemdziesiątych.
Najchętniej bawimy się na domówkach i dyskotekach, ale nie tylko. Coraz większym powodzeniem cieszą się tangoteki czy milongi, czyli wieczory w rytmie tanga.
Polacy jako ta słowiańska, gorąca krew zakochali się w tym tango od kilku lat i teraz tańczą codziennie, zwłaszcza w Warszawie, która jest największym miastem, największym skupiskiem tanga w Polsce.
Jest to pasja, absolutna pasja, ponieważ pracuję w zupełnie innym zawodzie, pracuję w banku, w finansach, a to jest taki sposób na spędzanie wolnego czasu i zaspokojenie takich prywatnych potrzeb związanych z moim ulubionym zajęciem, jakim jest taniec i od zawsze był.
Czasem ten taniec tak pociąga ludzi, że nawet zdarza się, że zostawiają swoich dobrych znajomych, dobrych kolegów i zamieniają ich na, na tango, zamieniają ich na znajomości tangowe.
Może warto wykorzystać ostatnie dni karnawału i ruszyć na parkiet.
No niektórzy wykorzystują ostatnie dni karnawału, a niektórzy musieli się na przykład uczyć do sesji, jak Paweł Staliński.
<laughs> Dzień dobry, tak, dzień dobry.
Witamy cię. Barbara Zielińska jest również z nami, właścicielka warszawskiej szkoły salsy Latin Groove. Paweł, sesja już za tobą, czy...
E, tak, sesja już, już następny semestr teraz gonimy. No jestem bardzo zadowolony, że mimo całej przygody z tańcem udało mi się wszystko w tej właściwej sesji.
Co ty, co ty studiujesz?
E, finanse i rachunkowość po angielsku.
Finanse i rachunkowość po angielsku?
E, na, tak, na Akademii Koźmińskiego i super, no byli mi przychylni bardzo, uczelnia mi trochę mnie wsparła i zdałem wszystko w pierwszej
A rachunkowość po
Zrobiłeś
sesji.
angielsku to jak to brzmi?
szpagat na egzaminie.
Słucham?
Rachunkowość po angielsku to jak to brzmi?
Accounting.
Accounting. To dla, dla naszego Korsuna, dla Pawła Korsuna, tak.
Zapytać Pawła Kursa. Myślę, że on wie, słuchaj.
To.
No dobrze, ale masz czas na zabawę, imprezę.
E, t, t, trochę, no fakt, że ja bawiłem się jakby karnawałowo trochę przed tą sesją i wytańczyłem się za najbliższych parę lat, myślę już.
Dobrze.
E, więc, więc tak, no to znajduję, oczywiście, znajduję czas.
Ale to jest tak, że taniec zarzuciłeś, chwilowo jesteś nim zmęczony, czy
Nie, broń Boże, nie, w tańcu się zakochałem, od tańca z gwiazdami się absolutnie zakochałem w tańcu i fakt, że miałem taką miesiąc przerwy po tym, e, ale teraz mam ogromne szczęście tańczyć z Pauliną Biernat, która od paru tygodni jest mistrzynią Europy w latynoamerykańskich tańcach showdance, jeżeli mam nadzieję, że nic nie pomyliłem. I właśnie w sobotę mamy pierwszy pokaz i w ogóle będziemy dalej
Wow.
Czyli robi się showdance taki w Polsce, tak?
troszeczkę tańczyć. Robimy, tak, robimy, robimy. Dokładniej będziemy przez agencję Showdance, pewnie też możliwe, będzie można nas znaleźć. Także no super, strasznie się cieszę, bo zarzekałem się, że będę dalej tańczył i udało się, tańczę dalej.
jesteś konsekwentny?
Tak.
Chcielibyśmy coś naszym widzom zaproponować. Salsa to jest dobry pomysł na karnawał?
Ja myślę, że najlepszym pomysłem jest salsa, bo salsa jest dla każdego, Bardzo łatwe kroki podstawowe.
A nie mogliście czegoś prostszego
I myślę, że...
To
wybrać jeszcze jakoś
Ale to
czy one są
tak?
jest bardzo łatwe.
łatwe, się okaże.
Tak, zaraz sprawdzimy. E, spróbujemy kroczek podstawowy na razie.
Błagam, no, no.
<clears throat> Lewa nóżka, uwaga, wszyscy e, organizujemy lewą nogę.
O, wszyscy dobrze?
Do przodu na raz.
Lewa to ta.
No.
Na dwa wracamy do tyłu i na trzy łączymy. Teraz pauza. I teraz prawa, to jest ta druga. Idziemy do tyłu.
Blondynka.
Tył, sześć, siedem. Tak jest. I cały kroczek. Najpierw do przodu. Raz, dwa, trzy, a teraz do tyłu. Pięć, sześć, siedem. Tak jest. Raz, dwa. Super. Pięć,
Poczekaj
Ale po co
sześć, a w środku
chwilę.
robicie to, po
Rytm.
pauza.
co te przystanie
Raz,
Raz, dwa, trzy.
po środku, no?
Pauza, pięć, bo tu jest odpoczynek. Tu można zrobić na przykład
Odpoczywamy.
oddychaj.
falkę. Albo falkę od, od dołu do góry.
O, fale można. Ja też odkryłem, że można oddychać w tańcu i to pomaga.
Próbujemy też falkę. Pięć, sześć, siedem. Tak, oddychanie jest bardzo ważne. Sześć, siedem i do przodu, dwa, trzy i do tyłu. Cały czas próbujemy.
I na boki chyba jest podobne, prawda?
Do przodu.
Bo tak można jeszcze w bok.
Tak jest. I od razu jedziemy do boku,
To sobie urozmaicić.
Jak do boku?
lewa do boku. Tak samo.
Aha, widzisz, tego nie ćwiczyłeś, co?
Tak jakbyśmy obchodzili kałużę.
A!
Wychodzimy i wracamy do środka.
Bo potem powiedzą, że podeptałem Szulima, tego
Pięć, sześć, siedem.
Bo
bym nie chciał zrobić.
Do boku i
podeptałeś.
<laughs>
wracam.
Już nie chciałam nic mówić.
Do boku i wracam. I raz, dwa, trzy. I pięć, sześć, siedem.
Albo macie taki...
Ja się pomyślę.
Bardzo ładnie.
O.
Raz, dwa, trzy.
Trzy.
I tak samo kroczek do tyłu na przykład. Do tyłu, lewa nóżka do tyłu i prawa do tyłu.
A, że do tyłu.
I już mamy wszystkie kroki podstawowe. Mamy też już...
Macie gdzieś ten leżak, który miała Marzena Sienkiewicz, taki na...
E, jest sędzia główny.
Marzena, leżak.
Macie leżak?
Trzy, pięć, sześć, siedem. I raz, dwa, trzy. E, może pan nam wystawić oceny?
Pan, tak,
Raz, dwa, trzy.
Jak?
punktacja?
Ja sobie zaraz przygotuję kartkę.
I pięć, sześć, siedem. I raz. Może w takim razie, skoro salsa jest tańcem przede wszystkim tańczonym w parze, chociaż nie tylko, to na przykład zademonstrujemy
W parze, z
Bardzo
tak, teraz taniec w
przyjemnością.
poprosimy, chcielibyśmy zobaczyć, jak to powinno wyglądać tak
parze. Byśmy poprosili... Tak jest.
To może nie tak od razu jak powinno, a ja...
prawidłowo.
I uwaga, jedziemy. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Mogą pracować bioderka. Oczywiście uśmiechamy się do siebie. Pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. I na przykład obrocik. Pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem.
I mój?
I partner też może zrobić obrocik. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Możemy zrobić razem krok do boku. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. I krok do tyłu też możemy zrobić.
A.
I raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem.
Jak długo musimy trenować, żeby tak wejść na parkiet i sobie taką salsę zatańczyć?
Ja myślę, że właśnie tyle, ile teraz trenujemy.
A tak, ale przy takim talencie
Słuchaj,
A tutaj jest trochę za
jak Romana również.
ona, ona jeszcze mówi, ona tańczy i mówi.
mało chęci mamy.
To...
Tu mamy przede wszystkim za mało chęci, czyli tak, dodajemy pięćdziesiąt procent chęci, dziękujemy bardzo za ocenę.
<laughs> Dziękujemy.
I dodajemy dziesięć minut jeszcze i będzie dokładnie tak samo. Czyli myślę, że takie pół godzinki ćwiczenia. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem i obracz.
No dobrze, to my sobie tutaj potańczymy, a tymczasem sprawdźmy, co jeszcze w programie.